Żeby atmosfera była jeszcze bardziej gorąca. Punkt Różowa Pantera.
Zobaczcie, czy byk się najadł.
Najadł się punkt,
Jest tak jest. Dopiero tu będzie się działo. Słuchajcie, każdy może
Trwa zacięta rywalizacja, ale rywalizacja poprzez zabawę i to jest najważniejsze. Są trzy drużyny, które chcą walczyć, ale też chcą się bawić w plenerze. Naprawdę to jest coś wspaniałego. Mnóstwo atrakcji. Za chwileczkę zobaczymy, ile tych atrakcji przygotowaliśmy dla naszych mieszkańców i gości, którzy nas odwiedzają. Wesołe miasteczko, dmuchańce, strefa zagadek, różnego rodzaju zajęcia w ramach Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska z ekologii. Oczywiście cała strefa tutaj chillu, strefa gastronomii, oczywiście tutaj również różnego rodzaju atrakcje na wodzie. To wszystko dla naszych mieszkańców i gości, którzy chcą uczestniczyć w naszych trzydniowych dniach Barwic. Bardzo serdecznie się cieszę, że właśnie w dniu dzisiejszym jest już tyle osób. Myślę, że napięcie, ilość osób będzie wzrastała, a poprzez rywalizację i zabawę po prostu miło i atrakcyjnie spędzamy czas. Z tego się bardzo cieszymy. Wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że właśnie w ten sposób się bawimy, w takiej jakości, w takiej ilości różnego rodzaju sprzętów. Serdecznie dziękuję.
Jutro koncertowy Dzień Barwic. Coś wspaniałego. Oczywiście najpierw nasze zespoły lokalne. Zespół śpiewaczy Chwytaj Dzień, zespół Ej w lesie, pokaz magii, następnie zespół Kamasutra, coś dla osób, którzy wolą coś innego. O 22 DJ Gromi, oczywiście z wokalistką i całym zespołem. Zabawa pirotechniką, zabawa muzyką i grom świateł. Ale po tym wszystkim najważniejsze jeszcze laserowy pokaz. Coś niesamowitego, jeżeli nam pogoda dopisze, a na pewno dopisze, wieczorem pokaz laserów. Wieczorem nad stadionem rozświetlą nam blask tego nieba i na pewno będziemy się wspaniale bawili. A oczywiście po tym następnie zabawa z DJ Angelo do godziny 2. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Moc atrakcji, wspaniałe miejsce, wspaniała zabawa. Zapraszamy najserdeczniej, jak potrafimy.
Oczywiście, kto pierwszy spadnie z tej platformy, to przegrywa. Nie można wejść sobie na...
Trzeba się
Wiatrak taki biały, go pomalować, obkleić albo udekorować. Dwa.
Pamiętaj. Jest!